Hejka, dzisiaj zabieram Was do Disneylandu. Hejka kochani, no więc dziś jesteśmy w Disneylandzie, no ale to nie będzie taki zwykły dzień, ponieważ przygotowałam takie mini bingo, które wam się tutaj gdzieś wyświetli. Mam na razie tylko zapisane pomysły i muszę to jakoś zrobić teraz graficznie, mam nadzieję, że to jakoś wygląda. Jeśli pamiętacie, rok temu byłam właśnie tutaj z Lenką, ale tak nie dokładnie tutaj, bo byliśmy w tym drugim parku, Adventure, właśnie gdzie jest Marvel i tak dalej. A teraz jesteśmy w Disneylandzie, w tym właśnie głównym parku Disneyland Księżniczki, wiecie. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić całe bingo. Ogólnie jest, nie wiem, jakaś 12 czy coś, jest mega gorąco i po prostu jestem już mega spocona. Więc zapowiada się ciekawy cały dzień w ogromnym parku, więc zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że nam się uda zrobić całe bingo. Podobało ci się? Hejka, pierwsza rzecz naszego bingo, jaką teraz zrobimy, jest to kupienie jedzenia, churrosy. Tutaj stanowisko. Idziemy wziąć razem na pół z Nelą, bo też jesteśmy trochę już głodni. To jest dopiero co na wejściu, ale już coś zaliczymy i sobie zjemy. Okej, zobaczcie, mamy pierwsze churro. Wzięliśmy jedno, bo jest gigantyczne. <laughs> Nela gryź z jednej strony, jest z drugiej. <laughs> Gryź! Bingo! Już pierwsze zaliczone. Jesteśmy przy filiżankach, update. Teraz ogólnie na początku nie wiedzieliśmy, gdzie idziemy i zaczęliśmy się kierować w stronę Star Wars, ale jesteśmy najpierw, ogólnie jesteśmy dzisiaj, są urodziny Nelly. Wczoraj były moje urodziny, dlatego też tutaj jesteśmy. No i najpierw, skoro Nela ma cały czas teraz energię i siłę, to idziemy najpierw takie na atrakcje bardziej dla niej, a jak zaśnie, to pójdziemy na Star Wars, więc teraz idziemy do takiego chyba bardziej punktu myszka Miki, ogólnie całego, no bo jak wiecie, główną maskotką tutaj jest myszka Miki. Jesteśmy u myszka Miki. Byliśmy na takim darmowym placu zabaw chwilę, po prostu z Nelcią posiedzieć, bo ona dzisiaj jest solenizantką, niestety nie jesteśmy tutaj wczoraj mojej rodziny, tak to ja bym miała główne atrakcje, pierwsze. No i są to Nelly, ale jakoś przeżyję. Teraz idziemy na tą najfajniejszą kolejkę, gdzie pokazuje 40 minut czekania, ale musimy iść na coś. Jest to po prostu w takim wagoniku przez świat myszka Miki, więc idziemy tam stanąć. Czekamy 40 minut w tej kolejce. I zaraz już ogólnie wchodzimy i idziemy w wagonik. Więc let's go.
Ja kończę.
6 latek, powiedz głośno.
6 latek!
Excuse me, you lady.
Kolejna kolejka. Jej. Czyli ogólnie nie nagrałam historii, ale historia wygląda tak, że Miki jechała pociągiem i zepsuł się pociąg i wpadł nam w ekran i ekran się rozwalił i teraz my idziemy do tego pociągu. Nie wiem. Prawie telefon zgubiłam, guys. Co jest?
Nela, jak ci się podobało?
Bardzo super.
Wyszliśmy z tej atrakcji, bo naprawdę nie spodziewałam się, że będzie tak to dobrze zrobione, było naprawdę bardzo fajnie. Mamy dużo rzeczy na bingo, ale na razie po prostu próbujemy tutaj się orientować i już sobie popatrzyliśmy niektóre atrakcje, które na razie zostawimy, bo byliśmy tutaj dosłownie godzina tej prawie godzinę, 40 jakoś minut zleciało. Więc na razie wychodzimy z tej strefy i idziemy na kolejkę, która jest na naszym bingo, mi się wydaje, bo mam tutaj napisane tylko z telefonu na razie. Ale jest to taka kolejka trochę górska, w takich jakby górze śnieżnej. Ogólnie nie widziałam jeszcze myszka Miki, ani księżniczek, żeby zrobić zdjęcie, bo mamy zadanie zrobić zdjęcie właśnie z jakąś maskotką, ale jeszcze jej nie widziałam. A to jest ta góra, na którą idziemy. Wiem, że to jest bardzo, bardzo krótkie nagranie z tej przejażdżki, ale <laughs> tak spanikowałam, bo Nelcia siedziała za mną i nagle się zrobiło ciemno, ja nic nie widzę i na maksa, na głośniki jakiś potwór, nie? I w ogóle to było takie coś, że Yeti jakieś straszne na cały czas wyskakiwało. Ale w ogóle same dzieci tam były w tej kolejce, też w wieku Neli, więc nie spodziewałam się.
Zamiast atrakcji dla dzieci, to ma być dla dorosłych.
A ja dosłownie ja się tak martwiłam o Nelę, myślałam, że ona zaraz zacznie płakać, a my wychodzimy, a Nela się śmieje, mówi, że chce jeszcze raz, więc ma geny po mnie.
Nie, pierwsze wiesz co powiedziała?
Co?
Że było so slow.
So slow powiedziała, że było mega wolno, a to ja sama się mega bałam, bo ja aż przestałam nagrywać telefonem, bo tak telepało. Może nie było jakieś, wiecie, mega, mega szybkie, ale były małe bardzo pasy i ja po prostu telefon mi prawie z ręki wylatywał. Hej! Chodź tutaj na dół, na dół. Idziemy do dzwoneczka, gdzieś się ukrywa w tej trawie. Dzwoneczka. Ale zamknięta jest kolejka, mega bez sens. Po prostu nie rozumiem. Zamknęli kolejkę.
Godzina czekania i jak?
Kręci mi się w głowie.
Nelcia fajnie było? No i dobra, Nelci się podobało.
Idziemy jeść. Tam jesteśmy naprzeciwko tamtej atrakcji na właśnie tej restauracji na jedzeniu. I ja wzięłam taką pastę Alfredo, jeszcze z bagietka i wygląda mega dobrze, więc my sobie teraz zrobimy przerwę po tych wszystkich kolejkach, mega się nastaliśmy, no a potem znowu, ale mamy dobrą godzinę, jest godzinka dopiero czwarta dochodzi, więc mamy krótką przerwę. Dobra, skończyliśmy już jedzonko, ogólnie dałabym takie 4 na 10 tej paście, jednak była taka sobie, te kluski były
Zapaść.
Te kluski były takie trochę twarde, w sensie nie jakieś twarde, takie, nie wiem, dużo musiałam je gryźć i sosu było bardzo mało. No ogólnie ta bułka też taka mało czosnkowa, nie, ogólnie takie średnie bym powiedziała i drogie, więc słaba ocena. Ale no ja najadłam się, bardzo czuję na żołądku teraz, więc nie wiem, czy dobrze, czy nie. Idziemy w stronę, Nelcia zasnęła, więc my idziemy w stronę Star Wars.
Prowadź. Patrz na to, Nikola, patrz. W tory trafiłem kolejowe, sam prowadzi wózek teraz. Patrz.
Okej, mamy w bingo, żeby zrobić sobie zdjęcie przy zamku, więc tutaj widzicie z tyłu zamek, ja robię zdjęcia i efekty możecie zobaczyć na moim Instagramie. Ej, trafiliśmy na tego, ludziki, chodźcie. Na ludziki Star Warsy. Ludziki. O Jezu, co się dzieje? Bardzo chcę iść za nimi. Idziemy za nimi? Myślisz, że oni coś tu będą robić?
Attention!
O, co się dzieje?
Citizens, you may now consider yourselves under the watchful eye of the First Order. We cannot let them succeed. The stormtroopers under my command are on my orders searching this outpost to ensure that does not happen. And you will remember who is in charge. Troopers? Sir, and
The spy was tracked here. A small outpost on a small planet. Your mission was clear.
Sir.
Na pewno w moim bingo nie było takiej opcji, jak oglądania takiego show na żywo. Poczułam się, jakbym była w filmie, mimo że nie oglądałam Star Wars. Próbowałam, ale nie zaciekawiło mnie, ale dam drugą szansę, bo ciekawi mnie trochę ten świat, szczerze. Dobra, i przed nami są teraz atrakcje, więc zobaczcie. Hej, nie powiedziałam wam, ale jesteśmy w kolejce na Star Wars i nagrywam z telefonu. Nie ukrywam, jestem sadą.
Masz pełne pory, bo się boisz.
Nie, ja obejrzałam wideo na YouTubie i to wygląda mega przerażająco. A więc trochę się boję. I nagrywać też się boję, ale spróbuję coś nagrać. Nie wiem, co się dzieje, bo była jeszcze gigantyczna kolejka, ale wyprzedziliśmy konkurencję. Nagle jesteśmy z innej strony.
Well, you know, I had a bad feeling about that last crew.
Zaraz coś się zepsuje, wam mówię.
I believe they have very little R2 salt.
Powiedziałam z szóstym. Hej, go. <laughs> Po filmiku znowu jesteśmy w kolejce i czekamy.
Hej, jesteśmy już po Star Warsach i było naprawdę bardzo fajnie. Nie było takie straszne. Bąbelki na mnie lecą. Na razie po prostu sobie chodzimy, szukamy jakichś rzeczy. Hej! Dobra, muszę wam powiedzieć, ale miałam mega problem z tą kamerą. Po prostu cały czas do was mówiłam i się włączała. Ale ogólnie szliśmy przez ten Adventure Park i doszliśmy do tutaj tej strefy Tiany, Tatiany, tej takiej, wiecie, księżniczki z żabą. I idziemy na kolejkę, co? No więc idziemy, to jest trochę wodna atrakcja, więc zostawię kamerę, ale to już na pewno nagram telefonem, bo to już nie wygląda strasznie. Mam nadzieję, tam to już nie wyglądało strasznie, a było straszne, ale nie, to jest po prostu slajd taki wodą, łódką, więc zostawiam was i ja lecę. Jesteśmy w kolejce. Tylko nie chciałam tylko powiedzieć, że wszyscy są w takich płaszczach, czyli będzie chlapało, będzie mokro. Nienawidzę Disneylandu! Dowiedziałam się, że będę cała mokra! Hejka, witam Was już z domu, a w szybkim podsumowaniu bingo. Muszę dodać dwie rzeczy, które nie zostały nagrane, ponieważ nagrałam TikToka. To możecie zobaczyć po prostu już na moim TikToku oraz również obejrzałam paradę, więc to jest nasze bingo, które wygląda końcowo tak. Ogólnie ta parada była przy tym właśnie tym pokazał świateł na tym zamku, wiecie, tych wyświetlanych na Halloween i ta parada była też po prostu taka halloweenowa. I teraz krótki powód, dlaczego jej nie nagrałam, ponieważ ostatni plik taki ze mną to jest właśnie z tej kolejki wodnej. No i jak mogliście się spodziewać, ona dobrze się nie skończyła. Byłam cała mokra, to dosłownie jakbym wyszła z, nie wiem, po prostu z prysznica, z basenu, przemoczona cała i było mega, mega zimno, już po prostu nie miałam ochoty na nic. Cały makijaż miał rozmazany, w ogóle wszystko, po prostu mówię, ja już mam dość. I po prostu byłam już też mega zmęczona po całym dniu, więc ogólnie mój cały humor się zepsuł, więc tak po prostu już nic, nic, totalnie nic nie nagrałam. Dobrze, nagrałam ten zamek na końcu. Rzeczy, których nie zrobiliśmy, niestety nie poszłam do domu strachu, bo tam były naprawdę bardzo fajne z okazji Halloween. Nie poszłam na 3 kolejki, bo po prostu <laughs> nie było totalnie czasu się wyrobić, bo na tych tutaj z tego bingo kolejki, tak, to są takie też najfajniejsze, gdzie są godzina czekania. Ojeju, ale ma bałagan w łazience, przepraszam. No i tak wygląda podsumowanie bingo. Dajcie znać, jak mi poszło to wszystko i czy powinnam więcej robić takich graficznych rzeczy, bo to był mój pierwszy raz próbowałam takie bingo zrobić. Następnym razem też o wiele lepiej powinnam to zaplanować, po pierwsze. Teraz przeniesiemy się kilka miesięcy przed, jeszcze chyba to chyba były jeszcze wakacje, ale wiecie co, to nic, bo bardzo śmiesznie wyszedł ten cały materiał i bardzo fajną rzecz tam robimy. Zaraz zobaczcie z kim, a więc zapraszam Was teraz do obejrzenia drugiej części tego odcinka.
Okej, nie wiem, do której części odcinka to wchodzi, ale gdzieś na pewno, bo mamy bardzo fajną aktywność wodną i idziemy na paddleboarding pierwszy raz w moim życiu. Jestem znowu z Anią i Zosią, bo właśnie skończyliśmy nagrywać odcinek Jak dobrze się znamy. Hej! Nie wiem, jak widać, bo mam telefon w takim plastikowym czymś, żeby nie był mokry. Więc tak, ogólnie stamtąd wyruszyliśmy, jesteśmy na samym końcu tego miejsca, przy tych takich kamieniach. I ogólnie tutaj gdzieś widziałyście fokę ostatnio.
Tak, prawda.
Więc ja chcę bardzo zobaczyć. To się w ogóle ciągnie bardzo ten mostek z kamieniami, zaraz wam pokażę. I będziemy sobie pływać wzdłuż. Ogólnie jest taka fajna woda, bo tutaj przy końcu znowu jest płytko, więc sobie siedzimy i jest bardzo przezroczysta woda znowu z tej strony. Na razie mi się bardzo podoba. Bardzo nie ogarniałam skręcania na początku. I robiłam takie kółka, bo po prostu, nie wiem, tak wiał wiatr, że nie wiem, nie skręcało mi w tą, którą chciałam stronę. Ania pływa sobie. Idę też popływać zaraz, jak was odłożę. No ale ogólnie jest bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Jak coś jeszcze będziemy jechać w fajne miejsce, to jechać, płynąć, to wam pokażę. I jeszcze tak, jeszcze czekamy za Zosią, bo Zosia się wróciła po SPF na twarz. Zosia przypłynęła!
Hej!
Hej!
Musiałam przewrócić po krem przeciwsłoneczny.
No, który to twój raz na paddleboarding?
10.
Wow, fajnie.
No.
Podoba mi się. Możemy poszukać jakichś rybek. Właśnie coś tu przepływało. <laughs> Okej, nagrałam dopiero teraz, bo wyskoczyła mi temperatura i nie mogłam nagrywać, bo był przegrzany. Jedzie jakiś statek na nas, płynie dokładnie. No i tak, my sobie tutaj pływaliśmy, to jest a teraz się opalamy ogólnie. Byliśmy tam przy tych kamieniach, Zosia weszła tam na górę. Ja nie za nią, bo weszłabym, ale nie, na boso, tam jest dużo krabów, okej? Widzicie to odcięcie? Tam jest to płytko, a tu jesteśmy teraz na tej głębokiej. Nie wiem, czy widzicie ją. Wow. Crazy. Tak. Ej, tutaj są kraby. Czekaj, pomogę ci wiosłować tam. Chodźcie, widzowie, popłyniemy tam razem. Jak ja mam jedną ręką popłynąć? Tak się płynie. A bo są połączone wszystkie. O, wow, ciągniecie mnie. Jej.
I do not want to be here.
O fuj, płyniemy w to. Gdzie ty masz <laughs> Ej, ale jest przezroczysta, widzicie te kamienie? O nie, teraz ja płynę. O, fuj, to moja stopa. Ej, nie pchaj mnie to! Crazy. O fuj, zobaczcie, jak tu jest przezroczysto. W sensie, ładnie przezroczysto, ale jest brudno. Okej, ciągną mnie. Okej. Ja w ogóle płynę tyłem.
Jak ktoś ze mną skoczyć?
No, ja mogę.
Dobra.
Zosia, dawaj tu, dawaj tu, tu jest fajnie, tu jest fajnie. Dobra, 3, 4.
3, 4.
Nie jest tak strasznie głęboko.
Nie jest bardzo. O to ej, to sięgam przecież, co ja gadam? Patrzcie!
Jezu, coś dotknęłam.
Oj, Zosia, nie mów!
Coś mnie dotknęło. Ja już popływałam.
Nie lubię tego.
Guys. <coughs> Wciąga.
Ale wielkie ryby tam były, widziałaś?
Wow, widziałam czerwoną, ogromną.
Nie widziałam. Wyjeżdżamy stąd!
Hej, Zosia, wypchaj nas stąd.
Wyjeżdżamy!
Jest! Jakiś tu się wodospad robi. Tam byliśmy w środku, guys. Bo idziemy wzdłuż tego.
Yeah, let go of me.
Hej, szukamy rybek, bo dosłownie... Patrzcie tam! Widzicie? Widzicie? Gdzie? Widzę trochę. Płynie?
Zaraz przepłyniesz nad nią.
No way.
To jest tutaj.
<gasps> Tu jest.
Czuję się, jakby byłam w akwarium.
Widzicie? Wow, dosłownie nago mnie foka. Trust me, guys. Właśnie trochę spowolniłam, żeby wam pokazać. Ale dosłownie tutaj byłam w tym statku.